Czekaj, muszę się umyć kalafiora.
O.
Znaczy, nie, nie, nie o tym mówię. <laughs> To nie, to nie tak jak myślisz.
Aha. Spróbuję rozjechać bez walca. Z lemiesza. <laughs> Nic to nie dało.
Co się odpaliło?
<laughs> Nic to nie dało.
Co ty mówi?
No nie! Utknął!
I co z tą kiszoną? Jaki masz plan?
Woohoo! Taki. <laughs> Potrzebuję pomocy.
Już jadę. A, czekaj.
W sumie sam sobie mogę pomóc.
Pomogę.
O! <laughs> Idealne. <laughs> Dobra.
Powiem ci, żeś zrobił.
Zara naprawimy.
Oho, coś czuję, zaraz będę fruwał. Uhu! Teraz utknąłem przez ten lemiesz z przodu.
O nie. Woo!
Uhu! O Jezu, przeskoczył mnie jeszcze. O dole.
O nie! Znowu!
Co on zrobił? Najlepszego. Dobra, może spróbujemy to zebrać.
O! Udało się! Nie wiem jak, ale się udało!
Ten.
<laughs> Nie na długo. Weź mnie czymś popchnij. Kurwa. Teraz... <laughs> Okej.
Inaczej.
O! Nice.
Nie wiem, czy to coś daje, jak tak po tym skaczesz.
Daje mi frajdę.
Okej.
Ale odstawię, bo to nie moje, tylko... <gasps>
Oho, to nie brzmiało jak odstawienie.
C P... Kurde! Tu się nie da jeździć.
Ty się nie dasz, kurde, wszystko jest dobrze. Najgorsze jest to, że znowu na tym utknąłem.
Jedziesz do tyłu czy do przodu?
Do tyłu. O!
O kurw! Ty nie jesteś podpięty do naczepy.
No nie, ale tu już se wstanę, czekaj. Nie jedź, nie jedź, nie jedź, nie jedź, nie jedź!
Nie mam pomysł, czekaj. No.
Ja to zabiorę.
Czekaj, bo utknąłem teraz ja.
<laughs> Mamy siewnik?
O, nie wiem. Coś tu jest wypożyczone, ale czy to jest siewnik akurat?
Chyba mamy.
To, to zielone chyba to jest siewnik. A to nie niebieskie to co to jest?
Viagra.
<laughs> Kurwa. Nie, to co tu stoi, o, obok.
A, nie wiem. Opryskiwacz jakiś? A może to jest siewnik właśnie?
Swoją drogą ta twoja bela tu dalej leży.
No.
Ej, jak ona leży, to możemy sobie ją zap...
Jaka bela leży? Serio?
No, to jest całe pole tych, tych bel. No to jest całe pole, możemy to sobie zakosić.
O coś ty tu. A to te bele wszystkie są.
To nie są wszystkie bele, to tylko część. Bo chcę tylko przetestować, czy, czy możemy sobie tak ukraść to. O! Okej. Czyli można.
Ty, tu kłoda mi leży. Halo.
Co?
Wjechałem w kłoda, ja się zastanawiam, czemu pracownik pierdolca dostawał. Patrz.
Gdzie?
Z drugiej strony.
Faktycznie.
To taki porządny kawał.
Stawię, może się przyda do przepychania rzeczy.
<laughs> Wyobraź sobie, że ktoś ci k***a kibel w domu zapchał, a ty po kłodę idziesz do szopy. Na to mamy ostrą amunicję. Wbijam pługa.
Nie! A!
O k***a, zapłużyłem se swoją trawę.
To raz.
Yeah!
Ale dwa, myślałem, że ty połączysz przez przypadek te pola.
Ale zrobiłem. Nie, coś ty. Poza tym, że sobie dziurę zrobiłem. O nie, przerwałeś oranie pola.
No trochę.
Jak mogłeś?
No normalnie.
Dobra, ja tym traktorem skończę.
Kliknąłem H.
Bezczelny. Absolutnie bezczelny.
Przerwa na reklamy. No myjni Juwaak, to myjemy każdy twój traktor.
O, teraz to się upierdoli, to prawda.
Będziesz... Będziesz śnił. Będzie tutaj ten... Detailing zrobimy też od razu. Jakieś woski takie.
Detailing? Sobie wyobraziłem to na traktorze i mówię, co k***a, jak? W jaki sposób?
Z miłością. U nas na myjni Juwaak zrobimy wam masaż Fergusona.
Co to jest trzy?
Nie wiem, tu jest Masa i Ferguson się firma nazywa. Ciągnik.
No tak, ale nie skojarzyłem żartu. Masaż Ferguson. Brzmi jak jakaś procedura medyczna.
Tak. <laughs> Masują ci siura. <laughs>
Nice, gdzie mogę się zapisać?
Do doktora Juwaka, taki z Turcji.
<laughs> Trochę tak nawet wyglądasz, to prawda.
O ty chuj, ty jeb...
<laughs> Zatankuj pojazd? O jak paliwo z niego wyjąłem. Krową do wody? Ja dole, pusty bak.
Co ty gadasz?
No, zatankuj pojazd.
Wyjebać im ten?
Tak, wyjebał się paliwo z niego całe. Nie wiem, gdzie ono jest. Na pewno nie jest w samochodzie i na pewno nie jest u krów. Ups. Nie wiem, dlaczego byłem w stanie wypompować z niego całe paliwo.
No sześć k***a.
Co teraz? Trzeba go scholować czymś. Można go zresetować zawsze. Chyba tak zrobię. Zanim ja go scholuję na stację, to k***a trzy lata miną. Coś ty kupił.
Nie interesuj się.
Będę. A i co ty kupiłeś? Bo w końcu mi nie powiedziałeś.
Dowiesz się w swoim czasie. Jak ci żenidło urośnie, to ci powiem. <laughs>
Jak mi to wyrośnie?
Jak ci żenidło urośnie, to ci powiem.
To jest k***a żenidło.
<laughs> Jak ci siusiak urośnie, to ci...
O Jezu, żenidło. Żenidło, k***a. Ale głupie.
Woohoo!
O k***a.
O nie! Wypiło się.
<laughs> A, że ślinkę holowniczą zaciągnął.
No. Ale nie spodziewałem się, że mi się wypierdzieli w trakcie. I nie mogę nawet nic z tym zrobić.
Jedyny sposób to je go widlakiem.
Nie, zresetujemy go po prostu. R P chciałem zrobić, ale nie wyszło. O, zresetowany ma paliwo, lol.
Mhm.
Nie!
Nie ma?
Jak debil kliknąłem I, nawet nie wiedząc, co to jest. Kupiłem całe paliwo.
A, weź weź całą wodę. To jest tak głupa funkcja tego auta. Czemu ono tak może zrobić? Nie chcę wachy, po co mi on?
Jadę tym zatankować.
Pustym?
Zresetowałem, to mi dało jakieś minimalne te... Gdzie to jest? Tu się tankuje? Gdzie to się tankuje? No tu jest znacznik i co? Trzeba wysiąść?
No i się tam... Chyba tak. Trzeba silnik zgasić przede wszystkim.
Ty no głupi jestem, bo nie wiem, jak to działa. Ani przy instrybutorze nie ma. Dystrybutorze.
Pomóc ci tam z tym?
No nie wiem, sprawdź, zobacz. Bo ja nie wiem, ja już zgubiłem.
Tab, tab, o.
Ten jak się ubrał jak pracownik stacji.
No bo kurde, trzepana, tutaj jest obsługa stacji.
Na zimę. Trzepana jest. Tak? Trzepana obsługa jest trzepana ręką.
Już.
Jak to zrobiłeś?
Pokrywę otworzyłem.
Lol.
Proszę pana, u nas na, e, u nas na Tankstelu to sami profesjonaliści pracują.
To nie te hacz. Nie mogę teraz tego zamknąć. A, nie mogę zamknąć tego.
Czego?
Klapy.
Mam pójść tam ci pomóc znowu?
No k***a, no. Coś się zjebało, no.
Już idę. A tylnej?
Kliknąłem X i... No k***a, co jest?
Proszę pana, na Tankstelu sami profesjonaliści pracują.
Jak? Czym to z...
Tam taka wajcha jest pod kierownicą. O, tu woda w ogóle stoi. O kur-, mogę ją ciągnąć. I, i, a to jest olej napędowy.
K***a, do tego szukaliśmy.
To wypadło tam z drugiej strony.
Usiądź prosto, bo będziesz miał krzywe plecy.
O, dziękuję.
<laughs> Do siebie mówiłem. Znowu się...
Słuszna uwaga. Błyskawicznie się wyprostowałem.